Mamy dziś wtorek. Wtorek, szósta pięćdziesiąt, dziewiątego sierpnia. Ciągniczek już sobie pracuje. Jedziemy próbować machinerię. Teraz po kolei, które dźwignie od czego. Właśnie, to wam zaraz o kilku rzeczach powiem. Środkowa chyba. Tak jest. Środkowa. Jedziemy i zastanawiam się, czy nie zrobić wam krótkiego opisu z maszyny w środku tutaj, ponieważ no na dworze znowu wieje i... A mam mikrofon zewnętrzny roz... popsuty. I może parę słów powiem wam po prostu w środku, co i jak wygląda. Albo chociaż tu wyjadę przed halę, może będzie mniej wiało. Bo jak zrobimy to na dworze, no to będą straszne szumy i tak dalej, i tak dalej, więc pozwolę sobie ciągnik zgasić. I już wam mówię, cóż my tutaj mamy za maszynę. Rolmako U sześć pięć dwa. Maszyna, powiem nieskromnie, zrobiona pode mnie, z moimi jakimiś tam e, nie tyle co pomysłami, co z wyposażeniem, które ja chciałem. Pierwsza rzecz, która jakby wyróżnia tą maszynę od maszyny standardowej, to jest zaczep. Ja chciałem zaczep kulowy. Uważam, że to jest najlepszy rodzaj zaczepu do takich maszyn, do troszeczkę lżejszych maszyn, bo wiem, że Piton Fix jest podobnym, podobnym zaczepem, natomiast on służy do większych ciężarów, no i nie jest tak, powiedzmy, precyzyjny jak zaczep kulowy. No zaczep kulowy może do troszkę mniejszych ciężarów, ewentualnie poprawcie mnie, jeżeli się mylę. E, znaczy się, nie będę tu tłumaczył, zaczep kulowy, pierwsza rzecz. Co się z tym wiąże? Mamy zaczep kulowy, nie mamy tutaj na tylnym podnośniku. Ja zawsze mówię, tu zawsze gdzieś tam trochę lata, gdzieś się rusza, to wszystko ciągnik dostaje po tyłku. Stąd też decyzja o zaczepie kulowym. Jest zaczep kulowy, musimy mieć siłownik. Mamy tu siłownik, proszę bardzo, od podnoszenia, opuszczenia dyszla, dzięki którym, dzięki któremu ustawiamy również, co jest bardzo ważne, głębokość pracy. I to jest jedna z tych rzeczy, która pozwala bardzo precyzyjnie maszynę ustawić, ale taka, która też robi nam trochę kłopotów, gdy ją ustawiamy. Już wam mówię, o co chodzi. Pierwszym punktem ustawiania głębokości pracy, może nie pierwszym, ale jednym, jednym z punktów ustawiania głębokości pracy jest tu siłownik, czy też zaczep dyszel. Drugim koła podporowe, to też, że tak powiem, jest moje życzenie. E, można było tu zrobić hydraulikę, ale to już wtedy tych węży mielibyśmy ogrom i tak mamy dziewięć węży, co uważam, że na talerzówkę jest bardzo dużo, ale zaraz wyjaśnię, dlaczego jest ich tyle.
Koła podporowe są ustawiane w ten oto sposób. Mamy to w innej maszynie takie rozwiązanie. Jak na razie sprawdza się w tamtej maszynie, więc myślę, że i tu się będzie sprawdzało. Więc jeden punkt, drugi punkt, trzeci punkt, wał. Tylko że wał mamy jakby, mamy cztery siłowniki, mamy dwa siłowniki tu na tej części tylniej i jeszcze dwa siłowniki tu. Czyli jak przestawiamy głębokość, musimy przestawić głębokość tutaj, tutaj, tam, tam, na dyszlu i na kołach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem elementów, które musimy przestawić. I z jednej strony jest to kłopotliwe, no bo jednak sporo jest tego, sporo jest tych miejsc, gdzie ustawiamy. Z drugiej strony można naprawdę fajnie, precyzyjnie maszynę ustawić. Można ją ustawić tak, że jest w, no po prostu w poziomie. Odciążamy troszeczkę ciągnik. To ma też swoje plusy i minusy, ale chyba o tym powiem na polu. Chodzi o to, żeby maszyna pracowała jakby pod własnym ciężarem, ale sama. Niech ona sobie delikatnie kopiuje na kołach, niech sobie utrzymuje głębokość z tyłu na wale i ona wtedy mamy zapewnioną tą głębokość roboczą. Ciągnik nie jest przesadnie obciążony. Uważam, że jest to lepsze rozwiązanie. To jest tak, tak ja uważam. Czy mam rację? To się dopiero może okaże. Natomiast po pierwszych jazdach jesteśmy zadowoleni z tego, jak ta maszyna pracuje, jak się prowadzi i jak jedzie. Zero drgań, uderzeń i tak dalej, i tak dalej. To jest na pewno zasługa zaczepu, bez dwóch zdań. Podwójny wał to też jest rzecz, którą braku-, rzecz, która brakowała w naszych maszynach, których, której nie mamy w naszych maszynach. Zdecydowanie uważam, że jest to chyba jeden z lepszych, jedna z lepszych, jedna z lepszych metod zagęszczenia gleby po maszynie uprawowej. Taki wał no robi fajną, naprawdę bardzo fajną robotę. Przynajmniej jak na razie w tych warunkach, w których pracujemy, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak ten wał pracuje. Zobaczcie, talerze mieliśmy ustawione dosyć płytko. Widać po stopniu ich zużycia. Robimy po rzepaku, więc co tu mamy? dwa centymetry. Ojciec już marudzi, że za płytko, no ale to tam nie o to chodzi. Niech sobie marudzi. I teraz tak, słuchajcie, ile mamy tych właśnie węży. Mamy tak, węże, dwie pary, znaczy jedną parę, czyli dwa węże od dyszla, dwa węże od rozkładania, jeden wąż od regulowania hydraulicznego zabezpieczenia, żeby się nie rozłożył, tu już mamy pięć węży, dwa węże od podnoszenia i opuszczania maszyny, dlatego tak sobie chodzę koło maszyny, bo mamy te rygle, i dwa węże od ustawiania głębokości pracy. To mamy dziewięć węży. dziewięć węży. Ja w ciągniku mam trzy pary. Co się wiąże z czym? Oczywiście przekładaniem, przekładaniem węży na polu. No i, i to jest ten minus. No ale jeżeli chcemy mieć tak rozwiązaną maszynę, chciałem dużą talerzówkę, dłuższą talerzówkę, żeby była solidna. No tutaj widać, tej stali jest dużo. Maszyna waży tak naprawdę chyba tonę na metr.
W ogóle maszyna to jest cztery i pół metra. Już się pobrudziła. cztery trzysta. Mi się coś wydaje, że, oni, że mówiliśmy cztery chyba sześćset. Nie wiem, czy to nie jest zasługa tych kół, bo ona chyba bez kół jest w standardzie liczona. Coś mi się wydaje, że cztery sześćset ona waży. No to mamy tonę na metr. Tonę na metr maszyny. Kawał grzmota. No i tak z takiej ogólnej prezentacji to wszystko. Myślę, że więcej, więcej powiem wam na polu, bo tu tak na sucho to wiecie. To, to tam nie... Teraz nas bardziej interesuje to, jak maszyna pracuje, jak, jak, jak się zachowuje na polu. Czy ogólnie sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Podoba się nam, podoba się nam. Z początku brakuje mi, wiecie co, jakiejś takiej ujednoliconej skali do ustawienia maszyny. Jakiś, nie wiem, może tu trzeba by było zamontować. Widziałem w niektórych maszynach taką, taki płaskowniczek ze skalą, albo tutaj ze skalą, żebyśmy wiedzieli, dokąd nam się otwiera ten siłownik, żebyśmy mogli wszystkie siłowniki tak samo ustawić. A tak to trzeba liczyć tutaj te dystanse, to samo tyczy się z przodu, zaczepu, no to tak bardziej to trochę na oko ustawiamy. Może jakaś poziomica by się przydała, żebyśmy wypoziomowali sobie maszynę, bo pamiętajcie, my musimy ją wypoziomować tak, wzdłuż, ale też musimy ją wypoziomować w poprzek, na kołach. Tu brakuje jakiejś takiej skali, to też trzeba, najlepiej byłoby mieć miarę, policz, po, zmierzyć jak, czy z tej samej, czy są same, te same długości tych śrub rzymskich, żeby to równo ułożyć. Dlatego mówię, tych punktów do ustawienia maszyny jest bardzo dużo. Natomiast jak jest to zrobione, no to, to pracuje to naprawdę bardzo fajnie. Przeraża też trochę ta ilość węży. Wiadomo, jak jest dużo węży, no to jest, istnieje jakieś tam ryzyko awarii. Co prawda my te węże mamy dosyć na wierzchu tutaj, one dopiero gdzieś tam w dyszlu się chowają, więc to nie jest jakaś magia, nie jest to nie wiadomo co. Też nie używamy tej hydrauliki non-stop, jakoś tak wjeżdżamy na pole, ewentualnie na polu podnosimy, opuszczamy maszynę tutaj na kołach i to tyle, więc jakby wydaje się, że nie ma się czego bać, natomiast im więcej elementów, tym większe ryzyko jakiejś tam awarii w przyszłości. No tego nie da się uniknąć przy, przy takiej budowie maszyny, a wiadomo, jak mamy, nie wiem, prostą, sztywną masz talerzówkę, to jak my mamy obecnie, tam jest jeden siłownik i dwa węże, więc elementów, które mogą się popsuć, jest zdecydowanie mniej. E, dobra, lecę na pole i zobaczymy się na polu. Okej, wąż sobie przyłożyłem, zaraz zobaczymy. Wydaje, to powinno być od rozkładania. O.
Węże sobie też poprawiłem. Teraz jest zdecydowanie lepiej. No już widzę, że w przy myciu to tu będzie roboty. Bardzo podobają mi się te koła podporowe. To jest, kurczę. Uważam, że bardzo fajna, fajna sprawa. Tak, teraz tak, dyszel. A, to są koła. Dyszel to jest chyba tu. Dyszel i koła. Dobra, Kazik jeździł, tatuś mój wspaniały jeździł na D. Nie, on jeździł na C. To ja spróbujemy. Teraz będzie mi tu pikał. E, jak już się rozpędzi, to pójdzie. Dobra. O kurde. Nie, trochę przegięcie chyba szesnaście na godzinę, co? Ale robi robotę, ja pierdzielę. Teraz nie wiem, czy to podnosić na tym. Tak, to sobie poblokuję. E, w tą stronę. To też trzeba ustawić. O tak. Żeby tylko dotąd dochodziło. Dobra. A co tu się zrobiło w środku? To się nic nie piłem jeszcze. A to się taka rzecz zrobiła przebrzydła? To jest co? Na zewnątrz. O. Na zewnątrz. Na zewnątrz. Także... Maszyna cztery i pół metra. Nie wspominałem o tym chyba. Yy, ponieważ plan jest taki, żeby yy, próbować sześć sześć przejechać. Znaczy ja na pewno ją spróbuję z sześć sześć. To jest tam bez dwóch zdań. Kurde, podoba mi się, jak to robi. Tam zrobiłem dwa przejazdy, widzę, że Kazik mi je zredukował do jednego. Eee, tą broną, broną mulczową. Tutaj robimy teraz płytko, tak jak pokazywałem wam tam na talerzu, to są dwa centymetry, powiedzmy, jak to są może trzy, ale przy tej prędkości robi fantastycznie ta maszyna. Mega mi się podoba. Mega mi się podoba, jak to robi. I te koła podporowe, powiem wam, że to jest, to jest bajka. A w tą stronę, dobra, podniesiemy trochę te tylnie koła. Super. Wiecie doskonale, że ja, ja chorowałem. Choruję. Mam nadzieję, że, że to będzie li, li, czas przeszły, że chorowałem, ale tak naprawdę, a to sobie później obrobię. Tak naprawdę choruję, choruję na maszyny ciągane. Jakby tu wjechać. A ja nie wiem, jak on jeździł, ojciec. Dobra, objedziemy sobie dookoła, bo tu jakiś skos miał i teraz trzeba uważać, żeby za mocno nie skręcać.
Nie wiem, ciekawe jakby dyszel był już był e, dłuższy. Kurde, no to czego parujesz? Jakby dyszel był dłuższy, czy bardzo negatywnie wpłynęłoby to na manewrowość maszyny po drodze. Natomiast na pewno na polu by ułatwiło nam robotę. Stawię sobie gaz ręczny. Dobra, tysiąc siedemset obrotów, mamy piętnaście na godzinę. A z tyłu mamy pył i piękną robotę. A i człowiek wczoraj mi mówi, a kurczę, trzeba było pięciometrową wziąć. No bo to tak docelowo maszyna ma zostać, chociaż no zobaczymy. Musimy jeszcze o cenie pogadać yy, i popracować, zobaczyć jak ona się sprawdzi. A, trzeba było może pięciometrową, ale kurde, widzę, że pięć metrów to i sześć, yy, siódemka miałaby coś co robić. Także nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, maszyna sześciometrowa. Ale robi, robotę robi przekapitalną. To jest tam bez dwóch zdań. Dobra, bez G P S-a też się da na zakąsy robić. Nie, to by było za dużo. Chyba szóstka jednak to by było... Piątka to by było za dużo, tak mi się wydaje. To jest akurat. No pod górkę już ja jadę na D jeden, zobaczymy D dwa. O, i, i puchnie. Ale wyciągnął się z tego. Ale robotę robi fantastyczną z tyłu. Ale mi się to podoba. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy mnie Aga z chałupy nie wywali. Jak jej powiem, że jednak chyba... Chyba trzeba będzie kariera sprzedać. Jest taka możliwość, że mnie wywali z chałupy. To tam bez dwóch zdań. Fajne jest to właśnie, że producent ma tak szeroki wybór szerokości roboczych. Szeroki wybór szerokości. Co jest kurde z tą szybą? Wyłączę klimę może. No bo mamy... Zastanawiałem się między czwórką a, a piątką.
A pan, z którym rozmawiałem, mówi, a może cztery i pół? A ja mówię, a czemu by nie? Jak najbardziej. I no i jest cztery i pół. I uważam, że to jest chyba taka optymalna dla nas szerokość. Czwórka byłaby może ciut za mała. cztery i pół jak wpierdzielimy głęboko, no to siódemka będzie miała co robić. Oj, po, po, pojęczy. A myślę, że płytko to i sześć szóstką go pociągnę. Czego na pewno pociągnę, to, to... O to możecie się nie... Od tego możecie być pewni, że ja... Że ja go zaczepię. Do tej brony talerzowej. Fajnie. Fajnie, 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 naprawdę. Oj. No i dalej paruje. Co jest z tym oknem? Z tamtej strony. Kurde, jeszcze szybę pobrudzę zaraz. No i zobaczcie, e, zaczep kulowy, no nic nie czujemy na poprzeczniakach, przy zawrotach, jakichś uderzeń, szarpnięć, no kompletnie nic. To jest, to jest coś pięknego. To jest po prostu coś pięknego. No i robota też pięknie odchodzi. Podnośnik nie dostaje, tył ciągnika nie dostaje. No dla mnie bajka. Dla mnie po prostu bajka to jest. Strasznie mi się... O, o co tam za kupa ziemi? Maszyna nawet nie drgnęła. Jakaś kupa ziemi tam była. Ale robi piękną robotę. Ja! Oj, oj, oj. I powiem wam tak, rozmowa była, nie ukrywam, taka, że e, miały dojechać do mnie oprócz brony tej mulczowej inne maszyny, bo to, to miała być jakaś tam forma z testów, forma reklamy, tutaj nie ma co się obrażać na to słowo, bo to tak to wygląda. Natomiast ja od razu powiedziałem, że słuchajcie, ja jestem zainteresowany zakupem brony talerzowej, e, półzawieszanej. No wiem, że wtedy takiej właśnie maszyny nie było, ale rozmawialiśmy jakoś na początku roku, nie wiem, to był luty. I dostałem informację, dobra, to zrobimy taką maszynę. W sumie przyda nam się na jakieś testy, na jakieś pokazy, jeżeli pani jej nie kupi, w sensie jeżeli ja jej nie kupię, no to po prostu pójdzie dalej w świat, a dla nas nie ma problemu. No ja mówię, no i ekstra, bardzo mi się to podoba. Więc jakby ta maszyna została zrobiona, no pode mnie, nie, nie boję się użyć tego słowa, bo tak po prostu było. Co też mnie bardzo cieszy, że, że firma była taka otwarta, wiadomo, no ja też, o kurde, nie w tą stronę, jakimś tam jestem potencjalnym klientem. W którą to stronę? A w tą.
No siódemka, a ty co? Czekajcie. A, no to co, ja źle coś nacisnąłem? Przecież normalnie podnosi. Wiadomo, że raz, że jestem klientem normalnym, bo naprawdę chcę kupić tą maszynę, no, tą maszynę w sumie. Eee, I oczywiście też jest to forma reklamy dla firmy, tutaj nie ma, nie ma nawet o czym dyskutować. I fajnie, że, że producent jest tak otwarty. Mm. I mówi, okej, nie ma problemu, to my zrobimy. A wiecie, kupić maszynę za grubo ponad sto tysięcy bez testowania jej, no to jest abstrakcja dla mnie, ale mi z G P S-a wyszła, uuu, równo, że mm, bardzo ładnie robi, naprawdę, no to, to musicie przyznać. To musicie przyznać, że ona robi mega robotę. Kapitalną wręcz. Po rzepakach to też jest, też jest prawda, że po rzepakach to zawsze wygląda dobrze, to też trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast no mi się podoba. Mi się po prostu podoba. Także tytuł, słuchajcie, jest... Yy, nie, nie, nie wziął się znikąd. To naprawdę nie są, nie są tylko testy, to na, naprawdę karier prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż. To jak mówię, muszę przedyskutować sobie z Agnieszką. Jak widzicie, no dom stoi, <laughs> domu na razie nie robimy, bo, bo, bo umówiliśmy się tak, że robimy, ruszamy na wiosnę, żeby on też odstał, ale też żebyśmy kasy uzbierali znowu, nie chcemy się tam pchać w kredyt. Natomiast no jeszcze mam do wykorzystania pięć dych z prowu i właśnie złożony mam wniosek na talerzówkę. Mam e, karierę na sprzedaż, mam, wszystko wskazuje na to w takim układzie, że będzie też H L K na sprzedaż znowu i wtedy no już będę potrzebował, że tak powiem, dodatkowej kasy, więc pewnie cena za H L K też będzie niższa. I myślę, że trochę grosza trzeba będzie dołożyć i, i maszyna by była, no więc kurczę, no. Tylko mówię, to mam, czeka mnie bardzo, bardzo trudna przeprawa. Jakbym przez jakiś czas materiałów, materiałów nie nagrywał, to to będę, to wiedzcie, że żyję, natomiast może być ze mną źle. Bo była mowa, że już nic nie kupujemy. No weź tu nie kup. Jeszcze jest takie pytanie oczywiście co do jakości, tak? Co, co z jakością? Co tam będzie się działo w przyszłości z tą maszyną? No, mam znajomego, który ma, co prawda, maszynę bezorkową.
Jest zadowolony. Mają dwa lata, dwa lata, teraz będzie trzeci rok, tak. I też wiem, że poluje na, na taką talerzówkę, czyli idzie dalej w stronę tej firmy. No, opinie są dosyć pozytywne. No nie wiem, nie wiem, znaczy ja na razie jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Bardzo mi się podoba. I bardzo podoba mi się, jak to pracuje. Też jakby do jakości wykonania, no nie mam, nie mam zastrzeżeń absolutnie żadnych. Tutaj się nie ma naprawdę do czego przyczepić. Więc no jestem bardzo dobrej myśli. Jestem bardzo dobrej myśli, że tu będzie dobrze. O, a tu mam no już niedorobione. Dobra, cyk i jedziemy. Także to będzie na razie na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.